Cześć, tu Krzysiek z kanału BeBest. Sprawdź się, czyli zapraszam na test. Tak jak zapowiadałem wcześniej, dzisiaj na warsztat bierzemy test izometryczny. E, izometryczny, czyli rodzaj pracy mięśniowej, występuje, kiedy wzrasta napięcie mięśnia bez zmiany jego długości. Tak? Mięsień ym, wytwarza siłę bez ruchu. Można powiedzieć, że jest to trening statyczny. Przykładem takiego ćwiczenia jest krzesełko, które pokazywałem Wam w filmiku wcześniejszym. Test, który za chwilę Wam pokażę, został przygotowany po konsultacji z Arturem Packiem. Kto jeszcze nie zna Artura, to zachęcam, żeby poznać tą osobę. Gość z mega wiedzą. Myślę, że w tej chwili jest to jeden z lepszych trenerów przygotowania motorycznego w Polsce. Naprawdę gość, może powiem tak, robił staż u Tima Growera. Tim Grover, trener przygotowania motorycznego najlepszych sportowców na świecie. Michael Jordan, Kobe Bryant, Dwyane Wade. I to chyba wszystko, co, co na ten temat muszę mówić, tak? To się broni samo przez się. Artur, pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie. Dzięki za pomoc, za to, że mogę pokazać dzisiaj ten test. No i myślę, że jeszcze uda nam się współpracować i, i, i działać razem, tak? Co Wam przyniesie ten test? Jakie korzyści? Przede wszystkim określi poziom wyjściowy Waszej siły, tak? Oceni skuteczność programu, bo też będę chciał Wam podać program, który możecie robić, aby się powzmacniać, i określi ryzyko występowania kontuzji u Was. Czyli dostaniecie przedział, zobaczycie, będziecie mieć cztery testy, cztery ćwiczenia, gdzie będziecie yy, sprawdzać swój czas, ile wytrzymacie. Na podstawie tego będziecie mogli określić, gdzie jesteście, czy ryzyko kontuzji u Was jest wysokie, czy niskie. Co jest fajne, że przy treningu izometrycznym nie potrzebujecie żadnego sprzętu, nic. Do testu będziecie potrzebować tylko stoper. Więc zobaczcie, o co chodzi. I czekam, żebyście w komentarzu napisali, jakie są Wasze wyniki, które ćwiczenie było dla Was najłatwiejsze, które sprawiło Wam trudność. Jeśli jakieś problemy techniczne są, napiszcie, odezwę się, powiem Wam, jak to zrobić, w czym rzecz, ale myślę, że na tych filmikach jest wszystko tak zrobione, że dacie sobie radę.
Spróbujcie to zrobić, napiszcie mi, jestem mega ciekawy, jak Wam poszło. No i sprawdźcie to. Ustaw się w pozycji wykroczno-zakrocznej. Stopę nogi wykrocznej ustaw płasko na ziemi, stopę nogi zakrocznej na palcach. Stopa nogi zakrocznej i nogi wykrocznej nie powinny znajdować się w jednej linii. Kręgosłup ustaw w pozycji naturalnej. Rozłóż ręce na biodrach lub skrzyżuj na klatce piersiowej. Wesprzyj się na palce nogi wykrocznej i zejdź do przysiadu poniżej kąta prostego w kolanach. Nie dotykaj kolanem nogi zakrocznej ziemi. Nie pochylaj się w przód. Zatrzymaj się w tej pozycji i utrzymaj jak najdłużej potrafisz.
Izometryczne kopenhaskie przywodzenie. Ustaw się w podporze bokiem na przedramieniu, oprzyj wewnętrzną część stopy na krawędzi ławeczki, łóżka lub krzesła. Drugą rękę połóż wzdłuż tułowia lub na biodrze. Unieś biodra, tworząc linię prostą od głowy do stopy. Druga stopa powinna dotknąć dolnej części ławeczki lub krzesła lub łóżka, obojętnie. Nie przekręcaj się w biodrach, nie zginaj się w biodrach, trzymaj linię prostą. Zatrzymaj się w tej pozycji i utrzymaj najdłużej jak potrafisz.
Klęknij obunóż na ziemi. Pod kolana podłóż coś miękkiego. Ustaw stopy w zgięciu grzbietowym równolegle do siebie na szerokości bioder. Partner treningowy powinien złapać cię za brzusiec mięśnia brzuchatego łydki, blokując stopy. Nigdy za ścięgno Achillesa, aby nie wywołać e, dolegliwości bólowych. Napnij mięśnie pośladkowe. Dolny odcinek kręgosłupa zachowaj w pozycji naturalnej. Jeśli nie ćwiczysz z partnerem, spróbuj znaleźć jakiś mebel w mieszkaniu, o który możesz zahaczyć nogi. Siłą mięśni tylnej części ud opuszczaj się jak najdłużej w dół, używając tylko stawów kolanowych. Ręce przygotuj do asekuracji, aby nie uderzyć twarzą o ziemię.
Izometryczna pompka. Ustaw się w podporze przodem. Ręce ustaw na ziemi, trochę szerzej niż barki. Przedramiona powinny być ustawione pionowo względem podłoża. Ramię czterdzieści pięć stopni do tułowia. Ugnij ramiona, klatka piersiowa dwa centymetry nad ziemią i zostań w tej pozycji. Schodząc w dół, zachowaj linię prostą między głową a piętami. Zepnij mięśnie pośladkowe i mięśnie brzucha. Utrzymaj najdłużej jak potrafisz.